Przeraźliwy dźwięk dzwonków w placówkach oświatowych czasami stawia na baczność zarówno nauczycieli, jak i uczniów. Dlatego miasto Poznań chce to zmienić i na zmianę dzwonków przeznacza 500 000 złotych. A jak dyrektorzy częstochowskich szkół patrzą na ten problem?
No, dzwonek jest pewną tradycją w szkołach podstawowych i ponadpodstawowych. Do tej pory te dzwonki nikomu nie przeszkadzały i sądzę, że nie powinny przeszkadzać.
Dzwonki są z nami w każdej szkole od lat. Chyba na tym się trochę wychowaliśmy. Natomiast czy zmiana wskazana? Powiem tak, ja swego czasu w naszej placówce oświatowej taki eksperyment przeprowadzałam i on w pewnym stopniu zdał egzamin. Natomiast myślę, że wymaga to dużego zaangażowania, a na pewno większego zaangażowania od nauczycieli, którzy to muszą jednak tego czasu przestrzegać, pilnować. A zdarzało się tak, że to uczniowie przypominali o tym, że już należy lekcję kończyć.
Ale jak mówią pedagodzy, dzwonek jest dla nauczycieli, a nie uczniów.
Każdy nauczyciel kiedyś to powiedział, że dzwonek, pamiętajcie, to jest dla nauczyciela sygnałem po to, że ma kończyć lekcję, a wy dopiero wtedy, kiedy nauczyciel powie, że jest koniec, to wychodzicie na korytarz na przerwę. No tak to funkcjonuje.
No to dopytajmy, czy głośność dzwonków nie przeszkadza przebywającym w szkole?
Najgorzej jest w szatni, aczkolwiek ja jestem już przyzwyczajona do tych dzwonków.
Ale ten też jest taki fajny, właśnie można go usłyszeć z różnych sal.
Uważam, że jest delikatnie za głośno, ale też w niektórych sytuacjach jest strasznie cicho, gdy na korytarzu jest głośniej, więc jest okej.
Najlepiej tak, może na jakąś muzykę, chociaż taki się wydaje klasyczny, najlepszy tak szczerze, bo jest po prostu klasyczny.
Jeżeli chodzi o głośność, to no zbyt głośny dzwonek no w jakimś stopniu stawia zarówno uczniów, jak i nauczycieli no w pewnej sytuacji, że trzeba rozpocząć zajęcia, trzeba iść do pracy. Jeżeli będą dzwonki no, mniej głośne, to sądzę, że nie ma żadnego problemu, żeby je wprowadzić do szkół.
Myślę, że czy to każdy dyrektor, czy w każdej placówce oświatowej jest samorząd szkolny, który ewentualnie też może z pewną propozycją przyjść i po pewnej analizie można pewnych zmian dokonać lub też nie.
Idąc dalej, można powiedzieć, że szkoła może funkcjonować również bez dzwonków, ale wymaga to dyscypliny zarówno od nauczycieli i od uczniów, że będą przestrzegać godzin ramowych, które są wyznaczone na daną lekcję.
Naczelnik Wydziału Edukacji ma swoją propozycję, jakim sygnałem zapraszać uczniów do klas.
Pięknym głosem naczelnika Wydziału Edukacji, który będzie chodził po placówkach. Oczywiście każde działanie, które ma pomóc lepiej adaptować się uczniowi w szkole, w placówce, myślę, że jest dobrym rozwiązaniem. Natomiast chyba przede wszystkim atmosfera w szkole, w placówce, w przedszkolu jest istotniejsza niż ewentualne kwestie rozwiązań technicznych.